My dearly beloved in Christ, a little boy was attending a Catholic school and he ran across the playground.
Moi najdrożsi w Chrystusie, mały chłopiec, który uczęszczał do katolickiej szkoły, przebiegł przez plac zabaw, bo musiał porozmawiać z księdzem.
He needed to talk to Father.
To było coś naprawdę ważnego.
It was something really important. He had a question.
Miał pytanie.
He said, "Father, how's God doing today?"
Ojcze, jak się dzisiaj ma Bóg?
He took it for granted that God and the priest were that close.
Zakładał, że Bóg i kapłan żyją ze sobą tak blisko.
And come to think of it, shouldn't they be?
Ale jeśli się nad tym zastanowić, czy tak właśnie nie powinno być?
The Catholic Church has 5 sacraments to assure the salvation and personal holiness of the faithful: baptism, confirmation, penance or confession, Holy Eucharist, and extreme unction.
Kościół katolicki ma 5 sakramentów dla zapewnienia zbawienia i osobistej świętości wiernych. Chrzest, bierzmowanie, pokutę lub spowiedź, Najświętszą Eucharystię i namaszczenie chorych.
She also has 2 sacraments to protect the health and holiness of Catholic society.
Ma również 2 sakramenty chroniące zdrowie i świętość społeczeństwa katolickiego.
Matrimony sanctifies the home, and holy orders gives spiritual leaders to the church with the graces accompanying it.
Małżeństwo, które uświęca dom, i kapłaństwo, które zapewnia duchowych przywódców Kościołowi wraz z towarzyszącymi im łaskami.
It creates a hierarchy or an organized body of clergy to sanctify, govern, and guide the church.
Kapłaństwo tworzy hierarchię, czyli zorganizowane ciało duchownych, które uświęca, rządzi i prowadzi Kościół.
To understand the sacrament of holy orders, we must go back in time to Galilee when our Lord walked the earth.
Aby zrozumieć sakrament święceń, musimy cofnąć się w czasie do Galilei, kiedy nasz Pan chodził po ziemi.
The thoughtful eyes of Christ rested upon the crowds that followed him.
Rozważne oczy Chrystusa spoczęły na tłumach, które za nim podążały.
His sacred heart was moved to pity as he saw them burdened, so tempted, and in need, such need of divine assistance.
Jego najświętsze serce zostało poruszone litością, gdy zobaczył ich przygnębionych, kuszonych i w wielkiej potrzebie Bożej pomocy.
They were bewildered and dejected, like sheep without a shepherd.
Byli zdezorientowani i przygnębieni jak owce bez pasterza.
Turning to his disciples, he said, "The harvest indeed is great, but the laborers are few.
Zwracając się do swoich uczniów powiedział: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało.
You must ask the Lord to whom the harvest belongs to send laborers out for the harvesting."
Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na swoje żniwo.
To gather in this harvest of souls, our Lord instituted the sacrament of holy orders.
Aby zebrać to żniwo dusz, nasz Pan ustanowił sakrament święceń.
It's through the holy orders that men are chosen by God and given the power and the grace to fulfill their priestly duties.
To przez święcenia mężczyźni są wybierani przez Boga i otrzymują moc oraz łaskę do spełniania swoich kapłańskich obowiązków.
Priests are given the power to distribute God's gifts to the world, His grace, His teaching, and His mercy.
Kapłani otrzymują moc rozdawania Bożych darów światu, Jego łaskę, nauczanie i miłosierdzie.
Christ gave the apostles the power of consecrating bread and wine into his own body and blood when he said, "Do this in commemoration of me."
Chrystus dał apostołom moc przemieniania chleba i wina w swoje własne ciało i krew, mówiąc: to czyńcie na moją pamiątkę.
After his resurrection, when Jesus appeared for the first time to his apostles, he breathed upon them and said these tremendous words, "Receive the Holy Ghost.
Po swoim zmartwychwstaniu, gdy Jezus po raz pierwszy ukazał się apostołom, tchnął na nich i powiedział te potężne słowa: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są zatrzymane.
Whose sins you shall forgive, they are forgiven. Whose sins you shall retain, they are retained." My dearly beloved in Christ, just before our Lord ascended into heaven, he addressed the great missionary command to his apostles, "All power in heaven and earth has been given to me.
Moi najdrożsi w Chrystusie, tuż przed swoim wniebowstąpieniem nasz Pan dał apostołom wielki nakaz misyjny. Daną mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi.
Go, therefore, and make disciples of all nations,
Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je zachowywać wszystko, co wam przykazałem.
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all that I have commanded You. From these facts, we can conclude that our Savior made his apostles his first bishops and gave to them and to their successors his own powers, which are necessary in the church for the salvation of souls.
Na podstawie tych faktów możemy wywnioskować, że Zbawiciel uczynił swoich apostołów pierwszymi biskupami i przekazał im oraz ich następcom swoje własne moce, które są niezbędne w Kościele dla zbawienia dusz.
Holy Scripture lists several cases where men were ordained to the priesthood by the imposition of hands and by prayer.
Pismo Święte podaje kilka przypadków, gdzie mężczyźni zostali wyświęceni na kapłanów przez nałożenie rąk i modlitwę.
The apostles transmitted their share in Christ's sacred authority and power to other men through holy orders.
Apostołowie przekazywali swoją część świętej władzy i mocy Chrystusa innym ludziom przez święcenia.
As the apostles did in their time, our bishops in apostolic succession do in our time.
Tak jak apostołowie czynili to w swoich czasach, tak nasi biskupi w sukcesji apostolskiej czynią to w naszych czasach.
They confer holy orders and create priests, deacons, and other ministers of the church.
Udzielają święceń i ustanawiają kapłanów, diakonów oraz inne sługi Kościoła.
Jesus Christ founded the Catholic Church so that all people in every age and place might have access to his saving grace.
Jezus Chrystus założył Kościół katolicki, aby wszyscy ludzie w każdym czasie i miejscu mieli dostęp do Jego zbawczej łaski.
He instituted the priesthood so that his love might reach every individual soul through the holy sacrifice of the Mass, the seven sacraments, and the teachings of the Catholic Church.
Ustanowił kapłaństwo, aby Jego miłość mogła dotrzeć do każdej indywidualnej duszy poprzez świętą ofiarę mszy, 7 sakramentów i nauczanie Kościoła katolickiego.
Priests are chosen by God to be his true friends.
Kapłani są wybrani przez Boga na Jego prawdziwych przyjaciół.
Through them, he still teaches people.
Przez nich Bóg nadal naucza ludzi.
Through them, he comes down upon the altar and nourishes the faithful in Holy Communion.
Przez nich zstępuje na ołtarz i karmi wiernych w Komunii Świętej.
It's through priests that God forgives our sins and gives us the strength to serve him faithfully.
To przez kapłanów Bóg przebacza nasze grzechy i daje nam siłę do wiernej służby.
My dearly beloved in Christ, your mortal soul is so special that God destines it to be happy with him in heaven forever.
Moi najdrożsi w Chrystusie, wasza nieśmiertelna dusza jest tak cenna, że Bóg przeznaczył ją do szczęścia z Nim w niebie na zawsze.
Many centuries ago, our Lord came on earth and taught us by his word and example.
Wiele wieków temu nasz Pan przyszedł na ziemię i nauczał nas słowem i przykładem.
He founded the Catholic Church to provide the means of grace.
Założył Kościół katolicki, aby dostarczać środki łaski.
Our Lord established a living church and made the priesthood a very important part of this living church.
Nasz Pan ustanowił żywy Kościół i uczynił kapłaństwo bardzo ważną częścią tego żywego Kościoła.
Since we're social beings, Christ established the Catholic religion with a human element, the priest.
Ponieważ jesteśmy istotami społecznymi, Chrystus ustanowił religię katolicką z ludzkim elementem, kapłanem.
How many souls are now in heaven through the instrumentality of the priest?
Ile dusz znajduje się teraz w niebie dzięki posłudze kapłana, dzięki świętej ofierze mszy, przyjmowaniu sakramentów, nauczaniu, błogosławieństwom, duchowemu prowadzeniu.
Through the holy sacrifice of the Mass, the reception of the sacraments, instruction, blessings, counseling. Priests are found with soldiers on the battlefield, people on their deathbeds, where they obtain pardon and mercy for their sins.
Kapłani są obecni z żołnierzami na polu bitwy oraz przy umierających na łożu śmierci, gdzie uzyskują dla nich przebaczenie i miłosierdzie za ich grzechy.
How many times in crises and sorrow has there been a priest there to help?
Ile razy w kryzysie i w smutku kapłan był tam, aby pomóc?
My dearly beloved in Christ, despite all the variety of priestly activities, the task is always the same.
Moi drodzy umiłowani w Chrystusie, mimo całej różnorodności kapłańskich zajęć, misja jest zawsze ta sama.
Priests have the single mission of uniting souls to God.
Kapłani mają jedno posłannictwo – łączyć duszę z Bogiem.
We're not social workers, we're not psychiatrists.
Nie jesteśmy pracownikami socjalnymi, nie jesteśmy psychiatrami.
More or less skillfully, perhaps with success.
Mniej lub bardziej zręcznie, czasem z sukcesem, częściej pośród wielkich trudności, kapłani budują mosty między niebem a ziemią.
More often in the midst of great hardships, priests build bridges between heaven and earth.
They desire to lift souls and hearts to God.
Pragną unosić dusze i serca ku Bogu.
They bring souls to the peace and pardon of God.
Przyprowadzają dusze do pokoju i Bożego przebaczenia.
They are the channel of an unending exchange between God and human beings.
Są kanałem nieustannej komunikacji między Bogiem a ludźmi.
My dearly beloved in Christ,
Moi najdrożsi w Chrystusie, jakże ważne są święcenia kapłańskie dla życia Kościoła.
how important is holy orders to the life of the church? When the King of Norway abandoned the Catholic Church in the 16th century and turned to Protestantism, he did not persecute the faithful, nor even the priests.
Gdy król Norwegii porzucił Kościół katolicki w XVI wieku i przeszedł na protestantyzm, nie prześladował wiernych ani nawet kapłanów.
He suppressed and punished only the bishops.
Prześladował i karał tylko biskupów.
A half century later, there was not Catholic in Norway.
Pół wieku później nie było w Norwegii jednego katolika.
My dearly beloved in Christ, I remember I went to Europe to the Cathedral of Orleans.
Moi najdrożsi w Chrystusie, pamiętam, że gdy udałem się do Europy, odwiedziłem katedrę w Orleanie.
That's where St.
Tam jest pochowana święta Joanna d'Arc, a Nowy Orlean nosi nazwę od tego Orleanu.
Joan of Arc is buried, and New Orleans is named after Orleans. It was a magnificent, beautiful Gothic cathedral.
To była wspaniała, piękna, gotycka katedra, ale nie odprawiano tam prawdziwej mszy.
There was no mass there, there were no sacraments.
Nie było tam sakramentów.
So take away the priest and you take away the Blessed Sacrament.
Więc gdy zabierzesz kapłana, zabierzesz Najświętszy Sakrament.
The altar becomes a bit statuary, an idle monument.
Ołtarz staje się tylko rzeźbionym pomnikiem.
The confessionals are useless.
Konfesjonały stają się bezużyteczne.
The tabernacle empty.
Tabernakulum jest puste. Ambona jest milcząca.
Pulpit silent. The communion rail meaningless.
Belaski komunijne tracą sens.
The church just an empty hall.
Kościół staje się pustą salą. A msza święta jedynie zanikającym wspomnieniem.
And the Mass only a vanished memory. My dearly beloved in Christ, a priest is called by God to represent him among mankind.
Moi najdrożsi w Chrystusie, kapłan jest powołany przez Boga, aby go reprezentował wśród ludzi.
So a priest tries to be a good Samaritan, bending over to the wounds of prostrate humanity.
Kapłan stara się być dobrym Samarytaninem, pochylając się nad ranami upadłej ludzkości.
He makes mistakes and he makes enemies.
Popełnia błędy i zyskuje wrogów.
You might say a priest is a lawyer who pleads the cause of Christ, or he's a surgeon whose operating field and broken hearts.
Można powiedzieć, że kapłan to adwokat, który broni sprawy Chrystusa, albo chirurg, którego polem operacyjnym są nasze dusze, cierpiące z powodu grzechu i złamanych serc.
A priest is an engineer whose job is to keep repaired the road between God and us.
Kapłan to inżynier, którego zadaniem jest naprawiać drogę między Bogiem a nami.
But above all, a priest must be a lighthouse, directing souls.
Ale ponad wszystko kapłan musi być latarnią morską kierującą duszę. Chrystus powiedział: wy jesteście światłością świata.
Christ said, "You are the light of the world. Let your light shine before men."
Niech wasze światło świeci przed ludźmi.
My dearly beloved in Christ, people always find something to criticize in a priest
Moi najdrożsi w Chrystusie, ludzie zawsze znajdą coś, co będą krytykować w kapłanie, ponieważ zawsze będzie się wydawać, że czegoś brakuje.
because something will always seem to be lacking. Pray for your priests.
Módlcie się za swoich kapłanów.
Be grateful for their sacrifices.
Bądźcie wdzięczni za ich ofiary.
They gave up having a family to take care of yours.
Zrezygnowali z założenia rodziny, aby troszczyć się o twoją.
We should not gossip about the priest, even if we should notice something we do not like in him.
Nie powinniśmy plotkować o kapłanie, nawet jeśli zauważymy w nim coś, co nam się nie podoba.
To calumniate a priest or a sister
Oszczercze słowa wobec kapłana lub siostry zakonnej są świętokradztwem.
is a sacrilege. One who lays violent hands on a priest is excommunicated.
Kto podnosi przemocą rękę na kapłana, podlega ekskomunice.
In recognition of his dignity, the respect and support we owe him, we should help our priest
W uznaniu jego godności oraz szacunku i wsparcia, jakie jesteśmy mu winni, powinniśmy wspierać naszego kapłana finansowo i innymi sposobami.
financially and by other means. For example, cleaning the church, helping with the maintenance,
Na przykład sprzątając kościół, pomagając w jego utrzymaniu, pomagając na inne sposoby.
helping in other ways. A good way of helping the priest is to join parish organizations, such as a choir, Knights of the Altar, Confraternity of Christian Mothers, etc.
Dobrym sposobem na pomoc kapłanowi jest wstępowanie do organizacji parafialnych, takich jak chór, rycerze ołtarza, Stowarzyszenie Matek Chrześcijańskich itd.
There's a great need of priests everywhere.
Wszędzie jest wielka potrzeba kapłanów.
There are good Catholics who know their religion but cannot practice it properly and receive the sacraments as often as they would because there is no priest to administer to them.
Są dobrzy katolicy, którzy znają swoją religię, ale nie mogą jej właściwie praktykować ani często przyjmować sakramentów, ponieważ nie ma kapłana, który by im posługiwał.
We ought to show our gratitude for the grace of faith by promoting religious and priestly vocations in our families and by praying for our priest.
Powinniśmy okazywać naszą wdzięczność za łaskę wiary, wspierając powołania zakonne i kapłańskie w naszych rodzinach i modląc się za naszych kapłanów.
I'll just close with a poem of the beautiful hands of the priest.
Na zakończenie przeczytam wiersz. Nosi tytuł Piękne ręce kapłana.
We need them in life's early morning.
Potrzebujemy ich na porannej drodze życia.
We need them again at its close.
Potrzebujemy ich również na jego kresie.
We feel their warm clasp of true friendship.
Czujemy ich ciepły uścisk prawdziwej przyjaźni.
We need them when tasting life's woes.
Potrzebujemy ich, gdy doświadczamy trosk życia.
At the altar, each day we behold them.
Przy ołtarzu codziennie je widzimy, a ręce króla na tronie nie dorównują im wielkością.
Hands of a king on his throne are not equal to them in their greatness. Their dignity stands all alone.
Ich godność jest niezrównana.
And when we are tempted and wander to pathways of shame and of sin, it is the hand of a priest who will absolve us, not once, but again and again.
A gdy jesteśmy kuszeni i schodzimy na ścieżki wstydu i grzechu, to ręka kapłana nam odpuszcza, nie raz, lecz raz za razem.
And when we are taking life's partner, other hands may prepare the feast,
A gdy wybieramy towarzysza życia, inne ręce mogą przygotować ucztę, ale ręka, która nas pobłogosławi i jednoczy, to piękna dłoń kapłana.
but the hand that will bless and unite us are the beautiful hands of the priest. God bless them and keep them all holy for the host with which their fingers caress.
Niech Bóg je błogosławi i zachowa świętymi dla hostii, którą ich palce obejmują. Cóż lepszego może uczynić grzesznik, jak prosić kapłana o przewodnictwo i błogosławieństwo?
When can a poor sinner do better than to ask him to guide thee and bless? When the hour of death comes upon us, may our courage and strength be increased by seeing raised over us in blessing the beautiful hands of a priest.
Gdy nadejdzie godzina śmierci, niech nasza odwaga i siła wzrosną na widok unoszących się nad nami w błogosławieństwie pięknych rąk kapłana.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.